Hej, w dzisiejszym wydaniu Przy ścianie absolutna premiera. Pojawi się materiał, który zupełnie spokojnie nazwać by można ekskluzywnym. Ekskluzywnym choćby dlatego, że stworzonym specjalnie dla nas, dla was przede wszystkim, nałogowych widzów Przy ścianie. Otóż Maciej Sobczak, poznański gitarzysta, wokalista, kompozytor i autor tekstów, zgodził się, oczywiście raz na jakiś czas, yy, przygotować coś specjalnie dla nas, coś specjalnie wyjątkowego i bardzo autorskiego. Musicie, moi drodzy, wiedzieć, że nuty, które na waszych oczach ułożą się w przepyszną kompozycję, yy, usłyszycie jako pierwsi. A jak Maciej nagra ten materiał na płytę, to będziecie mieli nieprawdopodobną satysfakcję, że słyszeliście te rzeczy jeszcze przed oficjalną premierą. A więc zaczynamy.
Dzisiaj od kuchni w dzień. Sto lat nie było od kuchni, więc dzisiaj dzień dla odmiany. Wampiry mogą się poczuć słabiej, ale wyciągnąłem z kartonu mojego strata Eric Clapton, kochany. Położyłem kapą na trzeci próg i odpaliłem czyste brzmienie. I myślę nad pewnym tematem, znaczy sam się właściwie wymyślił, wymyśla. Eee, dla pewnej chyba przemiłej damy, która ma zamiar nagrać swoją kolejną płytę.
A gdyby tak? Miłego dnia, tudzież nocy. Blues Nation, stay tuned.
Pysznie brzmiała ta gitarka, prawda? Oczywiście większość z Was zna twórczość Macieja Sobczaka, ale dla tych nieco młodszych miłośników muzyki godnej i doskonałej, czyli bluesa, kilka słów wprowadzenia. Na początek uwaga, myślę, że ważna, nie przeczę, że Macieja znam od wielu lat, by być nieco bardziej precyzyjnym, od kilkudziesięciu. Znam i bardzo cenię. Cenię za nieprzeciętny talent, ale także za konsekwencję i pełną świadomość artystycznego wyboru. Maciej to legenda, choć pewnie za to określenie da mi nieźle po łapach, poznańskiej, wielkopolskiej i polskiej sceny bluesowej. Choć trudno go nazwać ortodoksyjnym bluesmanem, to te magiczne dwanaście taktów w jego kompozycjach zawsze słychać, a brzmienie jego gitary i oryginalny, zniewalający niski głos znają fani gatunku nie tylko nad Wartą. Jest bardzo cenionym muzykiem, którego chętnie zapraszają do współpracy nie tylko polskie gwiazdy. Maciej był współtwórcą i niekwestionowanym liderem magicznej, choć niestety już od kilku lat niefunkcjonującej formacji Hot Water. W międzyczasie stworzył Big Water, dzisiaj przewodzi Bogi Chili. Pojawia się jako gość specjalny na płytach wielu wybitnych artystów. Z tego co wiem, szykuje dla swoich fanów coś bardzo specjalnego, ale o tym przy innej okazji.
Czas na jazz, a konkretnie na niebanalnego bohatera kilku następnych minut w Przy ścianie. To Roland Kirk, dla jednych to wielki mistrz, dla innych szarlatan i showman, bawiący publiczność nie tylko muzyką. To oczywiście bezdyskusyjne, że był geniuszem saksofonu, a jego umiejętności techniczne dorównywały największym mistrzom instrumentu. Roland Kirk poruszał się po jazzowej historii, potrafił swingować, przede wszystkim wspaniale improwizować, potrafił na saksofonie zagrać wszystko i w unikalny sposób panować nad oddechem. To dawało mu nieprawdopodobną wręcz swobodę improwizacyjną. W tle kilka zniewalających dźwięków Rolanda Kirka. To był naprawdę zakręcony facet. Kirk w całej swojej dyskografii nie stronił od cytatów, chętnie popisując się umiejętnościami gry na kilku saksofonach równocześnie, sięgał również po nietypowe instrumenty dęte, a do dzisiaj uchodzi za jednego z najwybitniejszych tenorzystów świata. Kirk zmarł w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, ale na szczęście zachowało się sporo materiałów wideo z jego koncertów. Nie ma co kryć, były to wydarzenia nie tylko w sensie muzycznym. Na koncertach był jednocześnie połykaczem ognia, kobietą z brodą i człowiekiem z gumą. Oczywiście nie dosłownie, ale jego występy pobudzały wyobraźnię i dostarczały nieprawdopodobnych emocji. Był po prostu geniuszem, potrafił wszystko i był zdolny do wszystkiego. Każdą płytą i każdym koncertem pokazywał, że muzyka nie zna żadnych ograniczeń, ani stylistycznych, ani warsztatowych. Jedynym ograniczeniem, zdaniem Kirka, była wyobraźnia artysty i otwartość na nowe trendy słuchaczy. To była ważna deklaracja programowa, szczególnie dla człowieka, który od drugiego roku życia był niewidomy. Kochani, my jako jazzfani w dwudziestym pierwszym wieku też nie mamy zbyt wielu ograniczeń. Zatem jeżeli będziecie mieli chwilę czasu i będziecie gotowi, bo to bardzo ważne, na jazzowe show i jazzowe eksperymenty, to zajrzyjcie do internetowych aplikacji. Gwarantuję wam, będziecie zachwyceni.
Kochani, czas na zapowiedzi. Zaczniemy od plastyki. Do siódmego września została przedłużona wystawa prac Gustawa Klimta. Z tą nietypową prezentacją dzieł artysty możecie się zetknąć w hali numer jeden Międzynarodowych Targów Poznańskich. Organizatorzy zapraszają od poniedziałku do niedzieli w godzinach od dziesiątej do dwudziestej.
Złoto, sztuka, skandale i romanse, czyli nowa wystawa o życiu i twórczości Gustawa Klimta. Dzięki nowoczesnej technologii będziesz podziwiać obrazy artysty na wielkich ekranach, które przeniosą cię w świat pełen kolorów i złotych ornamentów. W strefie immersyjnej na ścianach i podłodze pojawią się najsłynniejsze dzieła artysty, jak Pocałunek i portret Adeli Blochbauer. Wystawa odbywa się w hali numer jeden Międzynarodowych Targów Poznańskich i zostaje przedłużona do siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Wygląda to nieźle, prawda? A fakt, że wystawę przedłużono, zwiastuje jej niewątpliwą atrakcyjność. Na wystawie jeszcze nie byłem, ale do września jest jeszcze sporo czasu, na pewno dam radę. A teraz chwilę o kulturalnej tu i teraz. Z tym tu trochę przesadziłem. Rzecz ma miejsce dwadzieścia pięć kilometrów od ściany, czyli w Szamotułach. Niewielu melomanów wie, że na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego w Szamotułach na świat przyszli dwaj znakomici kompozytorzy, bracia Ludwik Filip i Teofil Franciszek Ksawery Scharwenkowie. Jeszcze do piątego lipca trwa siedemnasta edycja festiwalu imienia Scharwenków. Zatem od kilku dni Szamotuły są wielkopolską stolicą subtelnej kameralistyki. Program możecie sprawdzić na stronie internetowej, a warto też wspomnieć, że wszystkie koncerty festiwalu są bezpłatne. Kochani, to na dzisiaj wszystko. Cześć!